Witajcie, tutaj ZakręconaGame. A to jest pierwszy odcinek z serii Moje budowle w Minecrafcie lub inaczej jak ją tam nazwę. Pierwsza budowla... Nie, to nie jest moja budowla. Tam jest moja budowla. Nie jest zbyt duża, ale postanowiłam ją, że pokażę. Będę pokazywać jedną na odcinek, chyba że będą jakieś małe lub... No, chyba że będą jakieś bardzo małe, to wtedy będę pokazywać więcej. I tak. O, dźwięk jest wyłączony, dobrze, bo zacznijmy od tego, że... Dobra. Nie zwracajcie uwagi na to, że mam miecze w ręce, po prostu tak. Więc tak. Może zacznijmy raczej odtąd. Nie wiem, co to jest, czy to miała być coś na styl fontanny lub jakieś ozdoby z wodą, ale no, coś w stylu tylko. Kto umie to przeczytać, niech przeczyta. Ale... Tak, moje pomysły na jakieś dziwne słowa, zawsze takie miałam. No, taki pokój do zaklęć po prostu chciałam zrobić. Nie denerwujcie mnie nawet. Ja już chyba z milion... Przepraszam, muszę to tak sobie zresetować, bo mi się zaczyna zacinać przez ten deszcz. Ale po prostu chyba z miliardy razy już dzisiaj musiałam wyłączyć deszcz. To jest taki mój domek, którym czasem liany. Nie wiem, dlaczego w domu mam liany, po prostu taki design mi przeszkadzają. Na przykład tutaj właśnie o to mi chodzi. O, udało się wejść. To jest, tam są schody, jak pewnie widzieliście, i to jest taki pokoik z niskim dachem pod sufitem. Co? Pod sufitem, pod schodami. Z niskim dachem pod sufitem, co ja gadam w ogóle. Tutaj mamy coś takiego, ale zrezygnowałam potem z robienia z czegoś z lodu, bo Nawet jak teraz możecie zauważyć, się po prostu wszystko zamieniało w wodę, bo musiałam jakoś oświetlać. Wchodzimy sobie po schodach i... Ła! Co ja zrobiłam? I właściwie nie do końca... No... Boże... Właściwie... No, co jest? Właściwie trochę nie wiem po co, bo tutaj właściwie nic nie ma oprócz takiego balkoniku i drzewa. Możemy... Chociaż przecież mogłam wyskoczyć przez szybę się da. Właśnie dlatego musiałam wszędzie tutaj, jak widzicie, to tutaj ten, wszędzie musiałam chodzić jeszcze raz i powiększać to szkło o dwa lub więcej, bo nie wiem dlaczego villagerowie popełniali samobójstwo, po prostu wyskakując. I to nie, nawet nie to, że wychodzili i potem nie mogli jakoś, czyli próbowali wejść, nawet jeśli nie mogli z powrotem wejść, tylko oni po prostu skakali w dół. Samobójcy. Tutaj mamy takie uprawy. Ja nie pokazałam tam na dole jednego domku. Wow. Muszę po prostu zresetować sobie tutaj. Nie pokazałam jednego domku. Ale szybko to naprawię. Chociaż on jest taki ciekawy. Mówię, ta budowla nie jest jakaś duża, ciekawa po prostu. Tak. Ale się dosyć namęczyłam nad jej budową. Tutaj mamy... W ogóle fajnie wystają te przedmioty. Tutaj. Mam taki pokoik jakby jakiegoś... No jak to nazwać? Rzemieślnika? Nie wiem. Tutaj mamy, nie wiem, coś takiego, gdzie można testować swoje miecze na jakichś <laughs> potworach, których jajka powinny być w skrzynkach, które zaraz pokażę. No tak. Tutaj zamykamy i są skrzynki. O, są owce. No. No i raczej nic ciekawego w tym domu, tak jak mówiłam, nie ma po prostu. Są piece, craftingi i coś w tym stylu rzeczy.
Dobra, już nie będę tego otwierać i zamykać. Sobie przelecimy tak. W ogóle ja tam lubię grać na game modzie. Nie wiem, ja tam ten survival mnie aż tak nie pociąga. Nie pociąga. Otwieramy. O, widzę, że villagerowie tutaj się wpanoszyli. Tak. Tutaj mamy ten, ale mi się wydaje, że te kolumny mi tutaj ładnie wyszły nawet. Idźcie stąd, chcę ludziom pokazać coś. Tutaj mamy statyw, ten alchemiczny. Statyw alchemiczny. Statyw, to mi się już bardziej z aparatem kojarzy. W tych skrzynkach, o ile wiem, powinny być właśnie coś w tym stylu rzeczy. Jakieś buteleczki, składniki. Ale w jednej nic nie ma. A tutaj mamy tak, że po prostu mamy pastwisko. O, znowu się zacina. <laughs> Przepraszam, ale będziecie musieli tak oglądać niektóre materiały, bo się po prostu zacinają. I tutaj mamy... No po prostu mamy tutaj owce, które właśnie zżerają trawę. Tam zaraz pójdziemy, bo to jest... Nie wiem, czy ktoś się... Właśnie, piszcie, macie teraz chwilę, jak ja będę przedstawiać tam zwierzęta, co to jest. Ciekawe, kto zgadnie. W tych skrzynkach są rzeczy, czym rozmnażają się zwierzęta. To ten kurczak tutaj robi i co krowa robi? Nie, naprawdę. O, popsułam. Nie było tego, zaraz to naprawimy. Wchodź tutaj, krowa. No wchodź. Chodź. No, czy Co ja zrobiłam? Dobra, spadaj. Nie widzieliście tego, ale w ogóle popsułam skrzynkę. Dlaczego? Dobra.
Formalnie wszystko wygląda inaczej.
Nie... W ogóle ja tak trochę nie kapuję, o co ja właśnie... Dobra, nieważne, bo chyba się sama ze sobą pomyliłam. Świnki. No i idziemy do tego czegoś tajemniczego. Jak pewnie... Tak, glowstone jest. Jak pewnie ktoś zauważył, tutaj jest taka dziwna dźwignia, którą klikamy jakoś jaśniej. Dlatego, że się otwiera przejście. To był mój pierwszy mechanizm na te tłoki. Pierwsze, co zrobiłam. No, to jest dość stara budowla. Tutaj mamy niby skrzynkę tam z skórzanymi tymi.
Ale mam tutaj jeszcze jedną dźwignię. No i łóżko. Tutaj kolejną. No i tutaj są już rzeczy. Właściwie były, bo tutaj były jeszcze te miecze. Powinnam je teraz otworzyć. Tam mają takie sobie enchanty. Włożyłam w to z książek magicznych. No. No i jest jeszcze chyba jedno, co chcę wam pokazać, tylko że jeszcze nie... A nie, zrobiłam przecież, co ja gadam. Oj. Otwieramy. I idziemy na dół. W ogóle musiałam to wszystko robić. Tutaj pogrubiać, bo oni naprawdę popełniali samobójstwa. I tu mam taką dróżkę do takiego pokoju, który robiłam akurat dzisiaj. Taki <laughs> wielki. Znaczy wiem, że ludzie robili dużo większe i właśnie sama się dziwię, jak im się to chciało, bo ja sobie postanowię, że coś zrobię, a się okazuje, że potem że mi się nie chce. Tu jest taka altanka. Tu miały być jeszcze zwierzęta, ale zapomniałam o nich. Tutaj jest taki wodospad, dziwny dosyć. No i dynie, no nie wiem, myślę, że nawet spoko to wygląda, ale jaki tu jest sens w tym, że to jest po prostu taki ogród pod niebem, żeby był. Chociaż mamy grządki tam już. No to właściwie nie ma nic więcej tutaj do pokazywania. No, ten. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Następne pewnie będą już w ogóle lepsze. No nie wiem, wykombinujemy coś fajniejszego niż takie zwykłe zwiedzanie. Właśnie, muszę to wykombinować pierw. Ale dziękuję za oglądanie tego odcinka. W ogóle muszę sobie program do nagrywania tutaj. I widzimy się w następnych odcinkach. Tak więc siemanko, cześć i pa pa.